Kto śledzi codzienne lektury, to pierwsze czytanie powinno mu brzmieć znajomo. Mianowicie w zeszłą sobotę, tak trochę szerszy fragment tej księgi, słyszeliśmy Księgi Jozuego, ale na ten sam temat. Izraelici po latach osiedlania się w Kanaanie, co było związane z jakimiś walkami, z rozmaitymi trudami, no, jakoś przez kilkadziesiąt lat trzymali się razem pod wodzą Jozuego, następcy Mojżesza. Ale przychodzi czas spokojniejszy, wszyscy się już rozchodzą do siebie, Jozue wie, że mu już wiele życia nie zostało, ma sto dziesięć lat. No i co tu zrobić z tym ludem? Odnowić przymierze, to, które zostało zawarte na Synaju. I robi to w taki sposób, że przekomarza się z ludem, mówi, wy się w ogóle nie nadajecie do tego, ja, i mój, ja sam i mój dom chcemy służyć Panu, ale wy to, to się nie nadajecie. Oczywiście lud odpowiada, że tak, no i tak się przekomarzają, aż w końcu przymierze jest odnowione. <clears throat> Właśnie taki moment. Skończyła się walka, zaczyna się spokojne życie. Wyzwoleni przez Pana, także oczyszczeni wewnętrznie przez czterdzieści lat wędrówki przez pustynię, już tak w duchu odwagi, wolności walczą. Ale czymś innym jest walczyć o wolność, a czymś innym jest tą wolnością umieć żyć. Dobrze to znamy z historii bliższej i dalszej, że ci, którzy bardzo sprawdzili się w walce o wolność, niekoniecznie muszą się sprawdzić w sposobie realizacji tej wolności. I Słowo nas do tego wzywa, Boże. Raz, żebyśmy walczyli o wolność, o, o wewnętrzną wolność, o, o taką zdolność do zadysponowania sobą. Ale jak już tę zdolność osiągniemy, no to jest pytanie, i czy my potrafimy coś z tym dobrego zrobić. Czymś innym jest walka o wolność, czymś innym jest dobre jej wykorzystanie. I w tym momencie pojawia się to odnowienie przymierza w Izraelu. No i to pozostaje dla nas wyzwaniem. Nasze życie duchowe nie jest tylko walką o jakieś dobra, jest umiejętnością korzystania z tych dóbr.
Trwanie w jakichś takich klimatach, powiedzmy, militarnych, nastawienie na to, że musimy mieć wroga, żebyśmy byli zwarci, żebyśmy byli czujni, to musimy z czymś czy z kimś walczyć, ze światem, z jakimiś zjawiskami zewnętrznymi. To jest słaby zwornik, słaba zasada jedności, zarówno w Kościele, jak i naszej wewnętrznej. Może trzeba zmienić tak nasz sposób myślenia o Kościele w świecie, o własnym życiu duchowym, o, o obecności chrześcijanina w świecie. Pewnie, że te militarne porównania są i święty Paweł przecież używa, ale, ale czy nie jest czas, żeby skorzystać z innych, takich, które mówią o budowaniu, o, nie wiem, o sianiu, sadzeniu, zbieraniu. W dniu dożynek może zwłaszcza taki obraz niech nas popracuje. Bez względu na to, jak walczę o swoją wiarę, to żeby no, z tej logiki walki tak wychodzić, nie? Że, bo może się okazać, że tak jest łatwiej. Właśnie to być ciągle nakręconym na walkę, zwłaszcza zewnętrzną, a trudniej w sobie budować to, do czego jesteśmy wezwani. Że trud Ewangelii niekoniecznie wyraża się w tym, że mam zwalczyć zewnętrzne przeszkody. I Izraelici okazali się niewierni, mimo tego przymierza, właśnie w czasach no, względnego pokoju. Tam też różnie bywało przecież, nie? Ale niebezpieczeństwem była, z niebezpieczeństwami była związana wędrówka przez pustynię, ale z niebezpieczeństwami było też związane mieszkanie w Kanaanie. Już inne niebezpieczeństwo, to przejęcie innych kultów, jakieś takie rozmycie się, zatracenie własnej tożsamości. Więc wierność Panu Bogu jest trudem. Czy i wy chcecie odejść? Pyta Pan Jezus. Możemy tak zestawić właśnie z tym pytaniem Jozuego. Wy to się nie nadajecie, nie? Do wierności. Uważajcie z tym odnawianiem przymierza. Jezus tu też mówi, że tak jakby wystawia na próbę. No a co z wami? Wielu odeszło. No i co? A wy?
No i wiemy, jak Piotr odpowiedział w imieniu innych. Wiemy, że wielu, którzy usłyszało te słowa, nie tylko to jedno zdanie, ciało moje jest prawdziwym pokarmem, krew moja jest prawdziwym napojem, ale w ogóle to wszystko, co my nazywamy mową eucharystyczną. Tam było właśnie o tym, że Jezus staje się chlebem i pokarmem, ale też o tym, że On zstąpił z nieba. Jak On mógł zstąpić z nieba, jak znamy Jego, Jego rodziców. Wiemy, że z Nazaretu pochodzi. Więc dużo było takich słów, które były nie do przyjęcia. No więc trudna jest ta mowa, ta, ta nauka, to przesłanie Jezusa. Kto tego może słuchać? Taka y, wywołująca zgorszenie. A słowo zgorszenie y, w Nowym Testamencie to jest, y, pochodzi od przeszkody rzuconej pod nogi, że o to się można potknąć i przewrócić, rozbić. To, to jest za twarde dla nas. To, to czego Jezus nauczył, ta mowa Jezusa. No więc yy, oto się rozbili i odeszli. To was gorszy właśnie to, oto się przewracacie, można by powiedzieć. Na tym się potykacie. I my patrzymy na to, no tak, tam gdzie się potknęli, odeszli. Jezus pyta następnych, czy też chcą odejść. I my patrzymy na to z takiej perspektywy, no my już wiemy, my rozumiemy, o co Jezusowi chodziło. Już rozumiemy, co znaczy, że On daje swoje ciało i krew do spożycia. Już wiemy, że jest tym, który zstąpił z nieba. To tamci nie wiedzieli i dla tamtych to było trudne. Nie dziwimy się, że było trudne, no bo skąd to mieli wiedzieć? Ale trudne było dla tamtych. A my już wiemy. No więc może jest tak, że nie jest dobrze, gdy Ewangelia nie jest dla nas trudna. Bo jak nie jest trudna, to może jest jakaś taka obłaskawiona. Może nam się jakoś zużyła, może się do niej jakoś przyzwyczailiśmy. Nie jest do nas przemawiająca, nie jest wzywająca. Nie, nie, już nie przypomina o tych paradoksach, jakim jest to, że Bóg stał się człowiekiem, że Bóg umarł na krzyżu, że, że w Ewangelii jest jakieś wezwanie do innego życia.
W poprzek rozmaitych oczekiwań tego, tego świata, że, że Ewangelia ma stać się zaczynem królestwa. Nie? Zaczyn jest, jest czymś innym, co przemienia ciasto. Nie? Niby się rozpływa, nie? Rozchodzi po cieście, ale przemienia. Czy nasza Ewangelia nie jest taka, że się rozeszliśmy, ale niekoniecznie cokolwiek po drodze przemieniając. Więc nie, nie bądźmy dumni z tego, że Ewangelia już dla nas nie jest trudna, bo powinna być. Powinna być wezwaniem zarówno do ym, tego przeżycia tajemnicy, że Bóg staje się człowiekiem, że chleb i wino złożone na ołtarzu stają się ciałem i krwią Chrystusa. Że to jest ten, który zstąpił z nieba i nam siebie daje za pokarm. Do tego nie wolno się przyzwyczaić. To nie może przestać być trudne. To powinno być, no trudno, żeby było szokujące bez przerwy, ale, ale powinno być tajemnicą, przed y, którą milkniemy, którą przyjmujemy, ale z szacunkiem. Nie można się przyzwyczaić do Komunii Świętej, jeszcze usprawiedliwiając, dla nas to już nie jest trudne, my już wiemy. Nie wiemy. Przyjmujemy. Spełniamy pewne warunki, ale o ten wewnętrzny warunek to już mamy, czyli takie otwarcie na tajemnicę, to, to już my sami mamy zadbać. Więc niech będzie dla nas trudna Ewangelia zarówno w realizacji, jak i w tym, w jaki sposób Bóg nam się objawia. Ale oczywiście dalszy ciąg jest ten: Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia. Ta trudna mowa, trudna nauka jest słowem życia. Jeżeli dostrzeżemy właśnie to, co tam jest trudnego, tajemniczego, co nas otwiera, co nas przemienia, co wzywa, to wtedy będzie to dla nas słowo życia. Bo nie chodzi o życie takie, żyć długo, spokojnie i bez, bez jakichś wstrząsów. Tylko chodzi o to, żeby otwierać się na życie. Jezus przychodzi, by dać życie w pełni. Ci, którzy osiedlili się w Kanaanie, powiedzieli przed Bogiem, tak sprowokowani przez Jozuego, odnawiamy przymierze. Ale chcieli w końcu żyć spokojnie. I ten spokój był uśpieniem serca, uśpieniem sumienia. Wniknęli w tamten świat, rozpłynęli się.
Przejęli, mieli przestrzeń do tego, żeby żyć wiarą w Pana, a ta przestrzeń stała się okazją, mieli żyć w pełnej przestrzeni, w pełnym pokoju, by w pokoju wielbić Pana, żyć na chwałę Bożą. A ten pokój zewnętrzny przyczynił się do wyłączenia czujności i rozpłynięcia się wśród innych. Więc potrzeba pewnego wewnętrznego niepokoju, by nie dać się uśpić. Nie pozwolić na to, że się, się oswoili z tajemnicą Bożego Słowa i Eucharystii. Ale nie po to, żebyśmy drżeli ze strachu, tylko żebyśmy dali się w to wprowadzić, dali się porwać, dawali się przemienić.